Hello, to znowu ja, Oliwia Chomentowska. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam zestaw treningowy na pośladki przy użyciu gum oporowych. Mam nadzieję, że wybierzesz tą najtrudniejszą. Jak będzie wyglądał nasz trening? Wykonujemy cztery ćwiczenia. Każde ćwiczenie trwa sześćdziesiąt sekund. Przerwy między ćwiczeniami trwają dziesięć sekund. Przerwy między obwodami trwają również sześćdziesiąt sekund. Uwaga, zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Z dołu wychodzisz w górę, przytrzymujesz raz, dwa, trzy i powoli dół. Góra, raz, dwa, trzy i powoli dół. I tak przez minutkę. Raz, dwa, trzy i powoli dół. W górnej fazie mocno dopnij poślada. Trzy sekundy i dół. Raz, dwa, trzy i dół. Na razie wydaje się to być banalnie proste, ale później już takie nie będzie. Raz, dwa, trzy i powoli dół. Cały czas będziemy pracować na jednej nodze. Uwaga, góra, raz, dwa, trzy. Po jednym całym obwodzie zmieniasz nogę. Raz, dwa, trzy. Ok, pierwsze ćwiczenie za nami. Drugie. Jedna noga wyprostowana i uwaga, z dołu wychodzisz w górę. I znowu raz, dwa, trzy i powoli dół. Raz, dwa, trzy i powoli dół. W fazie górnej dopnij na maksa poślad. Raz, dwa, trzy i powoli dół. Góra, brzuch cały czas oczywiście napięty. W pierwszym ćwiczeniu tak samo. Nie wypinasz brzuch, cały, ca, cały czas. Cały czas brzuch napięty mocno. I góra. Znowu po trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. A ja już czuję. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Końcóweczka. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Ok. Trzecie ćwiczenie. Cały czas pracujemy na jednej nodze, tej samej. Noga znowu prosta. I uwaga, odwodzimy ją do boku. Hop, hop, hop.
Hop. Tak jest. Mogłam związać włosy. Cholipka. Hop. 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 Większy akcentem zrobię. Hop. Hop. Jeszcze chwila. Hop. Ok. I ostatnie ćwiczenie. Uwaga. Przyciągasz lewą nogę do klatki piersiowej. Hop. I prostujesz. Hop. I prostujesz. Uginasz, prostujesz. To już ostatnie ćwiczenie. I zaraz dojdzie do zmiany nogi. Jeszcze chwilkę. Ups. Ale pali. Końcóweczka. Mm, jak ja się cieszę, że to już jest koniec. Ale to jest u Ciebie dopiero początek. Mam nadzieję, że ten zestaw przypadł Ci do gustu i wykonasz cztery obwody na każdą nogę. Życzę Ci powodzenia. Widzimy się niebawem już w kolejnym odcinku. Buziaki, trzymam kciuki, daj czadu. Hej!